Do zobaczenia.
Drugiego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Arena Gliwice, a ja witam Was bardzo serdecznie na kolejnym wydarzeniu, jakim będzie Fame M M A jedenaście. Ale zanim to nastąpi, czekają nas oczywiście półfinały Road to Armia. I z tego tytułu mam w studio gości. Krzysztof Ro-, Rozpara, oczywiście jeden z włodarzy Fame M M A. Witam, Krzysiu.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam szanownych widzów.
A także Tomasz Knap, wiceprezes Polskiego Związku M M A.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Panowie, jak nastroje?
Bojowe, trochę nerwowo, przed nami bardzo duże wydarzenie. Wszystko wskazuje na to, że to będzie największy do tej pory wydarzenie Fame M M A. Fame M M A jedenaście, no ale zanim przejdziemy do, do tego głównego dania, przed nami właśnie półfinały turnieju Road to Armia.
Dokładnie tak. Wielkie wydarzenie, jakim będzie Fame M M A jedenaście, rozpocznie się już niebawem, ale tak jak Krzysztof powiedział, ja również wspomniałem wcześniej, czekają nas półfinały i te półfinały mnie interesują. E, Krzysztof, jeżeli mógłbyś rozwinąć, na jakie walki teraz czekamy, co za chwilę zobaczymy w oktagonie?
Mamy tutaj zwycięzców ćwierćfinałów z wydarzenia z pierwszego, z pierwszych dwóch etapów właściwie, które odbyły się e, dzień przed. Jeden z zawodników, Jakub, rozchorował się na tyle mocno, że nie może być tutaj Miś, zawodnik, który również walczył e, i no, wygrał jedną ósmą, odpadł w ćwierćfinale, ale tutaj no, los zadecydował, że, że Jakub nie może wziąć udziału, weźmie Jacjan. Czterech zawodników, dwie walki, zwycięzcy wezmą udział oczywiście w finale na kolejnej gali.
E, Tomasz, e, współpracujesz z Fame'em, e, już jakiś czas. E, Powiedz mi, jakie są twoje odczucia? No, jesteśmy teraz na arenie w Gliwicach. Jak ci się, e, podoba? No i jak oceniasz, e, samą współpracę w ogóle z Fame'em?
No jak zwykle pełen profesjonalizm. Muszę przyznać szczerze, że Fame to jest chyba najlepsza organizacja, z jaką do tej pory miałem do czynienia. No i to bez podlizywania mogę szczerze powiedzieć. Wszystko dopięte na ostatni guzik. Krzychu tu mówi, że pełen nerwów. Ja jestem spokojny, że wszystko będzie dobrze.
E, To ja, e, chciałbym rozwinąć ten etap, bo teraz mamy półfinały, ale za niedługo na kolejnej gali na Fame dwanaście będziemy mogli oglądać finały już, prawda? E, No i tutaj, e, główny zawodnik wygrywa, Tomaszu, e, konkra-, kontrakt z Fame'em, dobrze pamiętam? Nie.
Kontrakt z Armia, dlatego Road to Armia.
Z armią, no właśnie. No właśnie. E, I jakbyś mógł, e, to, e, Tomaszu albo Krzysz-, Krzysztofie rozwinąć, tak żeby nasi odbiorcy mogli wiedzieć, e, co będą oglądali.
Oczywiście, o, oczywiście. Yy, przedstawialiśmy to na początku tego całego naszego projektu. To jest współpraca trzech organizacji, czyli Fejmu, e, Polskiego Związku M M A i Amatorskiej Ligi M M A i e, Armia Fight Night. Nie, to w sumie cztery organizacje, cztery organizacje współpracujące. My e, organizujemy to jako element, jako część, e, takie współtowarzyszące wydarzenie do naszych dalszych wydarzeń fejmowych. E, Zawodnicy to Najlepsi, rokujący, najlepsi zawodnicy z amatorskiej ligi. Wszystko jest pod patronatem Polskiego Związku M M A, a zwycięzca otrzyma kontrakt na trzy walki w profesjonalnej już w Armia Fight Night, kontrakt finansowany przez Fame M M A.
Tomaszu, to jest na pewno wielka okazja dla młodych na to, żeby zarówno się pokazali, żeby zaprezentowali się w oktagonie, ale kto był prekursorem całego pomysłu? To jakby Fame wyszedł z inicjatywą, nawiązywaliście rozmowy, znaliście się, się wcześniej. Jak to wyglądało? Na pewno wierzę, że są nasi odbiorcy, którzy nad tym się zastanawiają, bo na pewno gdzieś w ich głowach narodził się pomysł, że hej, ja też jestem młody, też jestem sportowcem, trochę mam zajawkę gdzieś tam na to M M A, to może ja też bym spróbował.
Projekt, my jako Polski Związek M M A współpracujemy już z Fame'em dłuższy czas. Są obecni panowie włodarze u nas na zawodach. Na ostatnio mieliśmy Mistrzostwa Polski, gdzie było ponad trzystu pięćdziesięciu zawodników, były walki w trzech oktagonach i Road to Armia to była taka burza mózgów, gdzie, gdzie, gdzie rozmawialiśmy wspólnie, zastanawialiśmy się, jak, co można jeszcze zrobić dla, dla naszej rodzimej sceny M M A, jak, jak, jak bardziej uruchomić naszych amatorów, którzy, którzy powiedzmy tam y, świetnie rokują i, i są utalentowani, żeby mogli łatwiej gdzieś wyruszyć w świat, prawda?
Spotykamy się w nowej siedzibie klubu M M A Fightman w Bochni na ulicy Witkiewicza.
A Road to Armia... Y,
Stwarza, stwarza taką możliwość właśnie,
Tym razem do rozmowy
dokładnie.
buduje, staraj,
zaprosiliśmy założyciela
Daje, daje szansę.
szukaliśmy sposobu, jak em, stworzyć taki pomost między, między amatorskim sportem, między, między
klubu i trenera Tomka Knapa. Tomku, opowiedz nam, jakie są najbliższe plany twojego klubu?
No tak, jutro już wyjeżdżamy na Mistrzostwa Polski Centralnej, gdzie będziemy walczyć, nasi zawodnicy będą walczyć w kilku kategoriach.
zawodnikami, czy dać możliwość zawodnikom startujących na zawodach w ramach
Oczywiście Dawid wziął się ciężko do pracy, jest niesamowicie pracowitym człowiekiem. Jak ktoś powie, że jest tancerzykiem i takim rabura erotycznym, to by się bardzo pomylił.
Wygląda.
To jest kozak, to jest normalnie kozak, nie boi się, wychodzi do sparingów, z każdym tam na przykład daje mu z cięższych, mam, mam, mam takiego lżejszego Tymka, który jest numer dwa w Polsce i tak samo wychodzi z nimi cięższymi, no różnie bywa, nie?
piątego do dziewiątego listopada w Kijowie odbędą się Mistrzostwa Europy M M A pod patronatem GAMMA, czyli
Ma świetny parter, poprawiamy troszeczkę stójkę, ale no powolutku, powolutku. Mamy jeszcze dwa miesiące czasu, jestem pewny, że damy radę.
Jak skomentujesz ostatni odcinek, sześćdziesiąty szósty bodaj?
Global Association of M M A Federations. No i Polski Związek przy współpracy z Fejmem wysyła reprezentację Polski. Mieliśmy okazję właśnie na ostatnich, na ostatnich mistrzostwach w Sochaczewie we wrześniu mieliśmy okazję wręczyć powołania do reprezentacji. No ja mam nadzieję, że osobiście też uda mi się pojechać i, i zobaczyć to na miejscu, a na pewno będę trzymał kciuki za naszą reprezentacją.
Zadałem pytanie wcześniej odnośnie tego, że finalista będzie w Fejmie i ja pociągnę dalej to pytanko, bo czy przewidywa-, przed, jakby, czy w waszych głowach narodził się chociaż przez chwilkę gdzieś taki pomysł albo możliwość, że jeżeli ktoś w przyszłości faktycznie zaprezentuje się Tutaj na tyle ciekawi, na tyle interesujące, jest szansa, żeby pojawił się finalnie gdzieś w
A gente traz agora para você que acompanha o trezentos e sessenta, notícia de última hora. Acabou.
De infectar outras pessoas.
Fejmie, w oktagonie?
Znaczy taka szansa na pewno jest i, i, i różnie to wszystko może się rozwinąć.
É,
Ja chciałem też zapewnić naszych wiernych fanów fejmowych, wykopowiczów i nie tylko, że Fame, to, że Fame e, wspiera sport i inwestuje w sport, nie oznacza, że Fame się chce zamienić na sportową federację. To nie tędy, nie, nie, nie taki jest nasz plan. My, my pozostaniemy wydarzeniem rozrywkowym o elementach sportu. My staramy się, żeby ten sport mimo wszystko był u nas na jak najwyższym wyższym poziomie, żeby te walki były efektywne, efektowne, tak, żeby, żeby nasi zawodnicy prezentowali jak najwyższy poziom.
Słuchajcie, dzisiaj jadąc samochodem bo on twierdzi, że taurynie, kofeinie, chyba adrenalinie, już nie pamiętam jakich rzeczach, czyli jakby neguje pismo prawników.
My wspieramy rozwój sportu, wspieramy amatorski sport, my będziemy to robić nadal, chcemy, chcemy po prostu korzystać z możliwości, które udało nam się stworzyć, tak żeby, żeby inni też na tym skorzystali, ale nie zamierzamy zmieniać Fejmu w federację sportową.
Mówi wprost, że był na legalnych, kurwa, wspomagaczach.
To od zawodników zależy, młodych zawodników, czy pojawią się tutaj, być może któryś z nich rozwinie karierę jako influencera, youtubera, nie wiem, instagramera, celebryty i trafi do Fejmu.
Czy ja czegoś, kurwa, nie kumam? No mówi, kurwa, sam się pogrąża. Mówi wprost, że był na wspomagaczach. Czyli kto kłamie? Prawnik kłamie, czy on kłamie?
Dziękuję bardzo, dziękuję Tomaszu, dziękuję Krzysztofie, że zechcieliście tutaj przybyć.
I później w wywiadach widać, w jakim on był stanie.
E, moi drodzy, nasza e, oczywiście Gliwicka Arena się już zapełnia.
Czyli wytłumaczcie mi coś. Gość naćpany legalnymi wspomagaczami wchodzi do oktagonu.
Za niedługo rozpoczniemy Fame M M A jedenaście, ale zanim to nastąpi, przed nami dwie walki.
Nie pamięta walki. Nie czuje bólu, gdzie mu kurwa kark skręcam. Sam się przyznaję do tego, że mu założyłem tą dźwignię idealnie. Nie da się kurwa legalnie wytrzymać tej dźwigni. A później w wywiadach po czterdziestu minutach widać, że on dalej nic nie wie, gdzie on jest. Zachowuje się kurwa tak. Czyli takiego człowieka wpuszczając ze mną do oktagonu? Przecież jak on by złapał tą dźwignię, będąc w takim stanie, to by mi kurwa głowę urwał. Czy ja czegoś nie kumam? Wpuszczają gościa naszprycowanego legalnymi środkami, kurwa, żeby się
Halo, halo?
Cześć Dawid. No jak wiesz, jesteś na live'ie.
No witam. Wiem, kolejna egzekucja bez mojego udziału. Dziękuję wam bardzo.
No nie do końca, nie do końca, Dawid.
Nie do końca wiedzieliście, że byłem w Poznaniu i nikt nie raczył mnie zaprosić, ale okej.
Znaczy ja nie wiedziałem, że byłeś w Poznaniu.
Jak nie? Widziałeś dobrze i tak samo widział Krzychu i mówiłem wam, że jestem w Poznaniu, wyjechałem niedawno, jadę do tego, ale okej, luz, luz.
Dawid, próbowałem, próbowałem dzisiaj.
Już się przyznałem, wyplułem specjalnie szczękę, w ogóle go nie dusiłem.
Dawid, prób...
Jest mega kozakiem, nie był na żadnych środkach uderzających. Ja jestem pizdą, on jest kozakiem.
No to, to jest akurat prawda.
Koniec tematu, Wojtusiu, życz mu powodzenia. Macie nową gwiazdę, która ma półtora miliona, mam tylko trzydzieści tysięcy. Jest najlepszym kozakiem na świecie.
Dobrze, ale to, to nie chodzi o, wiesz...
Dajcie mu teraz Trypsona. Bardzo wam dziękuję. Dziękuję, że mnie zaprosiliście. Jesteście w chuj do mnie w porządku. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich widzów. Jestem tylko pałą życiową. Na razie, hej, hej.
Dawid, Dawid.
Dawid, to przecież nie o to kompletnie chodzi.
Ja bym chciał też powiedzieć, jeśli, jeśli mogę. E...
Że on się zachowuje troszkę jak osoba, która jakby...
Nie, poczekaj, nie będziemy, nie będziemy oceniać Dawida.
Ja nie, nie oceniam go, tylko chciałem powiedzieć, że jakby powinien być bardziej też jakby taki...
Nie o to chodzi.
Hmm, zrozumienie okazać, nie wiem, jak to powiedzieć.
Nie, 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 zostawmy. Nie próbujmy tego charakteryzować.
A ja powiem coś dobrego, jeśli mogę. E, bo Dawid w swoim filmie powiedział, że żaden człowiek nie byłby w stanie przetrzymać tego duszenia, nie będąc pod wpływem narkotyków. To mi bardzo schlebiło. Ja nie byłem pod wpływem narkotyków.